Witam na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy trochę gadać o chomikach panda, czyli tak zwanym mistycznym gatunku, który jakimś sposobem trafia się zwykle tylko w sklepach zoologicznych. Ale nie przedłużając, co to jest ten cały gatunek chomik panda i dlaczego właściwie on jest sprzedawany, często też drożej i po co? No więc, żeby rozwiać Wasze wszystkie wątpliwości, od razu powiem, że jest to gatunek wymyślony przez sklepy zoologiczne, aby zarabiać więcej na zwykłych chomikach, które, uwaga, są pomalowane farbą często do włosów ludzkich, często też wstrzykiwaną strzykawkami pod futro, żeby dłużej się trzymała, po to, żeby te chomiki były ciekawsze, ładniejsze, miały mniej naturalne futerko, żeby wpadały w oko, żeby więcej ludzi je kupowało. Są często sprzedawane o kilkanaście złotych drożej niż zwykłe chomiki, a ludzie, którzy je kupują, płacą za cierpienie takich zwierząt i za maltretowanie zwierząt farbą. Najczęściej są to po prostu zwykłe chomiki dżungarskie o umaszczeniu pearl, czyli takim białym, albo po prostu białe chomiki, mogą być też syryjki białe. No i sprzedawane są pod nazwą chomik panda, czyli tak zwany nowy gatunek super, którego nigdzie nie ma prawie, żeby sprzedawać drożej, żeby lepiej to wyglądało. Wiadomo, zarobek musi być. I od razu mówię, że po prostu ten chomik panda nie istnieje i nie ma takiego gatunku, nie ma hodowli nawet z takim gatunkiem chomików, po prostu jest to wymysł, więc jeżeli macie chomika, waszym zdaniem pandę, to najpierw przeszukajcie internet, czy jest to chomik dżungarski, czy syryjski, czy nie wiem, Campbella, czy Roborowskiego, bo najprawdopodobniej jest to któryś z tych chomików, na pewno nie jest to chomik panda. Pandy istnieją, ale to są te duże czarno-białe zwierzaki, które jedzą pędy bambusa. Najczęściej takie chomiki, jak trafiały do kogoś, to po kilku miesiącach po prostu plamki im znikały, czy w ogóle z czasem blakły. Na szczęście większość sklepów zoologicznych nie robi już tego, bo po prostu im się nie chce albo uważają, że większość ludzi może to dostrzec, że jest coś nie tak. No i bo faktycznie mają rację, gołym okiem można dostrzec, że chomik ma nienaturalną barwę, albo w ogóle ciekawe znaczki, na przykład serduszko zrobione z czerwonej farby czy coś, nie? To już trochę przesada, ale mniej więcej potrafią używać nawet farby takiej mocno bordowej. Najczęściej jednak są to takie typy brązowej, żółtej, czarnej. Wiadomo, żeby narobić więcej plamek i kolorystyki takiej ciekawszej na chomiku.
Nie muszę chyba mówić o tym i co te zwierzę może wtedy przeżywać, jeżeli ktoś je kłuje dla samej zabawy i koloru igłą i wstrzykuje farbę i co może za tym dalej iść, bo chyba wiadomo. No po prostu maltretowanie zwierząt farbą do włosów albo jakąś inną farbą. I jest to jeden z wielu powodów, dlaczego po prostu nie warto wspierać sklepów zoologicznych, nie warto kupować zwierząt ze sklepów zoologicznych, warto im pomagać w inny sposób niż je po prostu kupować, bo na ich miejsce mogą przyjść kolejne zwierzaki, które mogą cierpieć w taki sam albo podobny sposób, w małych klatkach, pokolorowane farbą, bez dobrego jedzenia, bez świeżej wody, bez ściółki, bez kołowrotków, domków, często chore albo rozmnażane ze swoimi braćmi, siostrami i rodzicami. No i oczywiście w stadach, bo dlaczego ktoś miałby trzymać samotnicze zwierzaki jeden na jedną klatkę, co nie? Kiedyś to zjawisko chomików panda było bardziej powszechne, teraz już bardziej się od tego odchodzi i bardzo słabo jest o tym w ogóle usłyszeć. Kiedyś to dużo ludzi o tym słyszało, a ja, że się zajmuję już parę lat tymi tematami gryzoni, to prawdopodobnie teraz wciskam wam wow, taką magiczną, nową wiedzę, o której nigdy nie słyszeliście, a tak naprawdę już to już stare zjawisko jak świat. Ale nadal są ludzie, którzy myślą, że mają chomika panda, bo gdzieś przeczytali w internecie, więc to jest po prostu takie wyjaśnienie, czym ten chomik jest tak naprawdę i że tak naprawdę takiego gatunku nie ma. Więc dla jasności jest to wymyślony gatunek, taki gatunek nie istnieje, jeszcze raz to mówię. Oczywiście mamy tylko chomiki dżungarskie, roborowskiego, syryjskie, chińskie, campbelle, no i te dzikie europejskie oczywiście. Swego czasu, nawet parę lat temu, był taki fajny filmik dobrze obrazujący zmianę takiego tak zwanego chomika panda, gdzie dziewczyna nieświadomie kupiła takiego chomika w sklepie zoologicznym i robiła mu ciągle zdjęcia i ten chomik się przebarwiał, przebarwiał, aż w końcu po prostu stał się białym chomikiem dżungarskim na zawsze. No i wiadomo, kupiła go drożej, a po co kupować takiego samego chomika w ogóle w takiej wyższej o wiele cenie? No to ja nie wiem, a poza tym jeszcze popieramy właśnie wtedy takie patologiczne czyny na zwierzakach tą swoją kasą, którą wkładamy w te zwierzę. Więc ja naprawdę nie chcę do tego przykładać ręki, więc ja proponuję wszystkim adopcję, ja proponuję wszystkim branie zwierząt za darmo. Z zoologa też można, jakie są chore, za darmo wziąć albo wyłudzić w jakiś sposób, żeby pomóc takiemu zwierzakowi. Z OLX można wziąć, jak komuś się urodzą za darmo, albo pytać ludzi, którzy mają do sprzedania z klatką, to można podpytać, czy można wziąć samego chomika, bo klatkę już macie. To czasem ludzie też się zdarzają, jak nie chcą mieć kłopotu z chomikiem już. Warto też udać się do hodowli albo do jakiegoś domu tymczasowego, albo od osoby prywatnej. Naprawdę jest dużo opcji, ale no po prostu kupowanie zwierząt moim zdaniem nierodowodowych jest bezsensowne. Po wpisaniu w grafikę Google Chomik panda to właśnie wyskakują wam takie chomiki na przykład żółto-siwe, czy brązowo-białe, czy coś. Można właśnie zobaczyć, jak takie chomiki pomalowane wyglądają i jak bardzo nienaturalnie to wygląda, no a z pyszczka to jest po prostu zwykły dżungarek. Oczywiście jest też odmiana takiego chomika dżungarskiego, który ma ciapki i to jest chomik pearl. I to jest właśnie chomik dżungarski, a nie żadna panda i to jest naturalna odmiana tego chomika. W sensie, no, wyhodowana, ale wiadomo, jest to jego normalna barwa, nie żadne pofarbowane futro. Myślę, że to na tyle w tym odcinku i że zostawicie łapkę w górę, komentarz, suba, jakąś motywację, udostępnicie to dalej, żeby jak najwięcej ludzi poznało prawdę. A ja zapraszam do moich innych filmów i cześć.